Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Dawid Kubiak. Dzisiaj weźmiemy na warsztat PlayStation dwa, no i po prostu ją rozbierzemy i przy okazji wyczyścimy wentylator i laser. Na początku wyjmijmy sobie płytę z grom, jeśli po prostu mamy taką w napędzie. Obróćmy naszą konsolę, no i teraz będziemy tutaj takie maskujące się zaślepki, które, pod którymi znajdują się śrubki, wyjmujemy. Dwie są gumowe i cztery są plastikowe. Czasami trzeba sobie pomóc albo paznokciem, albo po prostu śrubokrętem lekko podważyć. Tak więc już tutaj wszystkie zaślepki zostały wyjęte. Teraz należy po prostu odkręcić każdą śrubkę. I po odkręceniu naszych wszystkich śrubek obracamy naszą konsolę, no i próbujemy zdjąć całą tą osłonę górną konsoli. Trzeba to dosyć powoli robić, po prostu żeby nic tutaj nie uszkodzić. Najgorsza część właśnie jest teraz przed nami, czyli takie dwa zatrzaski po prawej stronie, które dosyć mocno trzymają i trzeba to uważnie zrobić. Najlepiej sobie właśnie obrócić konsolę i w ten sposób po prostu próbować delikatnie odrywać tamtą część. No i się udało. No i teraz tak, mamy przed sobą same bebechy. My postaramy się właśnie dzisiaj zająć wentylatorkiem. W Slimce jest bardzo mały, ale warto właśnie go przeczyścić, ponieważ to on jedyny po prostu ochładza tą całą konsolę, więc warto raz na jakiś czas po prostu do niego zajrzeć i go wyczyścić. Trzyma się on tutaj na, na trzech śrubkach, które teraz właśnie wykręcę zaraz. I jeszcze tutaj jedna. U mnie jest on dosyć już czysty. Kilka miesięcy temu po prostu już go czyściłem, ale wcześniej było tego kurzu naprawdę sporo. No i teraz po prostu przedmuchać sprężonym powietrzem. No albo jeśli nie mamy tego sprężonego powietrza, przedmuchać, albo po prostu wziąć jakiś pędzelek i, i przetrzeć ten, ten wentylator. Przed sobą teraz mam spirytus salicynowy, którym nałożę na wacik, na taki patyczek po prostu troszeczkę tego spirytusu. No i teraz przeczyścimy ten właśnie laser tym spirytusem. No i jeszcze tutaj ten krążek, na którym obraca się sama płyta. Też warto go przeczyścić z zabrudzeń. No i teraz, no właśnie, możecie zobaczyć, troszeczkę tego kurzu się uzbierało. Tu jeszcze można trochę przedmuchać. No i teraz będziemy zakładać ponownie ten cały wentylator.
No i już go przykręciliśmy. Teraz całą tą skorupę będziemy musieli nałożyć, przytwierdzić do tej konsoli. Trzeba to robić dosyć uważnie, żeby te wszystkie zatrzaski tutaj dobrze weszły na swoje miejsce, żeby nic nie wyłamać. Powoli tutaj sprawdzać z każdej strony i dociskać. To już weszło. To już też mniej więcej. Jeszcze podociskać, posprawdzać, czy wszystko jest dociśnięte. Ok, teraz możemy zacząć przykręcać nasze śrubki do konsoli.
Audio micro dot com. Audio micro dot com.
No jeszcze jedna śrubka. No i po dokręceniu wszystkich śrubek wystarczy nałożyć te wszystkie nakładki takie maskujące te śrubki. I pamiętajmy, że po prostu te dwa gumowe takie zatrzaski, te osłony należy przy jednym rogu i drugim rogu założyć, a te plastikowe na środku i po bokach. Tu jedna plastikowa, teraz druga plastikowa, no i trzecia plastikowa. I tak naprawdę cała praca oczyszczenia naszej konsoli P S dwa dobiegła końca, tak więc pozdrawiam Was, zapraszam do kolejnych materiałów. Cześć!